Dzień dobry Państwu, Tomasz Sikora, doradca techniczny Pronutiva Drzewa Owocowe, firma UPL Polska. Spotykamy się dzisiaj w kwaterze Jona Golda w miejscowości Ossa koło Rawy Mazowieckiej. Od razu zaznaczę na początku, tych owocy na drzewach jest optymalnie albo dosyć dużo. No, z taką sytuacją w większości sadów nie będziemy się spotykać, bo właśnie w kwaterach Jona Golda tych owoców przeważnie jest mało, bo był dosyć obfity w ostatnim czasie opad zawiązków. No i na drzewach mamy skąpo. Tutaj jednak widzimy, że plon będzie nawet na zadowalającym poziomie albo nawet wysoki. Tak, jeśli spojrzymy na drzewa z ilością zawiązków. Zawiązki mają w tym momencie od 10 mm do 28, 26. Wiemy, że jest zróżnicowanie tych zawiązków, co wynika po prostu z przedłużonego kwitnienia. Zawiązanie było w różnym czasie, więc mamy te zawiązki o różnej wielkości, ale przeważają zawiązki 26-28 mm na dzień dzisiejszy. Tematem dzisiejszego filmu będzie zwalczanie owocówki jabłkóweczki, ponieważ ostatnio mamy znaczne ocieplenie i to przyczyniło się właśnie do rozpoczęcia, zaznaczę, bardzo niewyrównanych, jeśli chodzi o Polskę, lotów tego gatunku szkodnika. W zeszłym tygodniu powinniśmy wykonać zabieg zwalczający. Tyczyło to się południowych, południowo-wschodnich i północnych rejonów Polski. Tamte loty godowe były bardzo intensywnie, co potwierdzały nam odłowy w pułapkach feromonowych. Więc tam zabieg zwalczający powinien być wykonany w zeszłym tygodniu. Natomiast jeśli chodzi właśnie o centrum Polski, ten czas na wykonanie zabiegu właśnie przyszedł w tym momencie i przy sadach, kwaterach, gdzie te odłowy są intensywne, co potwierdza wysoka presja owocówki jabłkóweczki, zabieg powinien być zrobiony jak najszybciej. Natomiast przy średniej i niskiej presji koniec tego tygodnia uważam, że będzie terminem optymalnym na wykonanie zabiegu zwalczającego właśnie owocówkę jabłkóweczkę. My ze strony firmy UPL Polska w programie Pronutiva rekomendujemy zastosowanie insektycydu zawierającego chloratranilipron w preparacie Shenzi.
Jest to tutaj rozwiązanie na pierwszy zabieg właśnie dosyć istotne, na ten pik pierwszy lotów owocówki. Preparat zaprzestaje od razu żerowania gąsienic i jest, wspomnę, zarówno jajobójczy. Takimi bonusami w preparacie jest formulacja, która jest odporna na zmywanie, na promienie słoneczne. Również ten preparat możemy spokojnie mieszać z fungicydami, więc stosowanymi w tym okresie takimi jak Kaptan 80 WDG, Malwin 80 WDG czy Plantivax lub Vaxiplant. Na chwilę obecną, na te warunki, gdzie pogoda jest nieprzewidywalna, mamy ciepło, później zapowiadane przelotne opady i znowu ciepło. Właśnie rozwiązanie w postaci preparatu Shenzi jest w tym momencie, uważam, najlepszym rozwiązaniem właśnie na warunki te, gdzie preparat jest odporny na zmywanie. Formulacja, jeśli byśmy mieli intensywne ciepły dzień, jest odporny na promieniowanie słoneczne. No i jest to zabieg kluczowy, można powiedzieć pierwszy na owocówkę jabłkóweczkę, dodatkowo też zwalczanie zwójek liściowych, ale w tym momencie jest to wyborem najlepszym, gdyż dodatkowo preparat będzie nam miał dłuższe działanie, około 14 dni i później musimy w zależności od technologii produkcji zastosować po upływie 14 dni, wybrać kolejny preparat do zwalczania owocówki czy już pojawiających się zwójek. Wykonując zabieg zwalczający na owocówkę jabłkóweczkę, powinniśmy zwrócić uwagę na aspekty techniczne wykonania takiego zabiegu insektycydowego. Więc przede wszystkim ciepło, minimum 10 stopni z rosnącą temperaturą, no nie za ciepło do 20 kilku stopni, więc powyżej 10. Oczywiście, żeby była dobra skuteczność, zwiększamy ilość cieczy roboczej, czyli minimum 750 litrów cieczy na hektar. Jeśli chodzi o zwilżacz, tutaj w tym preparacie nie mamy takiej potrzeby dodawania zwilżacza, bo już tam mamy, w tym preparacie są substancje zwilżające już same w sobie w formulacji. Ważną, istotną rzeczą jest jeszcze, żeby doprowadzić pH do odpowiedniego poziomu, więc powinno być tutaj poniżej 7. Jeśli mamy właśnie te 7 czy więcej, to powinniśmy obniżyć te pH do 6, 6,5, żeby te działanie i efekt wykonania zabiegu był efektywny i na odpowiednim poziomie. Jeśli chodzi o producentów jabłek w technologii produkcji ekologicznej czy technologii zero pozostałości, tutaj zalecam zastosowanie preparat mikrobiologiczny Carpovirusine i z dodatkiem preparatu Xentari WG lub Florbak, jest to to samo, który będzie nam również ograniczał już pokazujące się pomału zwójki liściowe. Na razie na zwalczanie zwójek będą oddzielne terminy komunikaty, ale zwalczymy przy okazji właśnie owocówki również pierwsze lub niezwalczone wcześniej gąsienice właśnie zwójek liściowych.